Państwa, dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Po pewnych perturbacjach nagrywam kolejny blog. Po pewnych też utrudnieniach na YouTube. I musimy się zastanowić nad, nad paroma kwestiami. Po pierwsze, czy to, co mówiliśmy o Niemcach, o sposobie relokacji, czy te wszystkie dane są rzeczywiście zgodne z rzeczywistością, czy tylko są zgodne z odczuciami. Musimy jeszcze pamiętać o jednym. Są odczucia i są realia. Realia nie zawsze są zgodne z odczuciami. No bo co innego się odczuwa, ma się inne wrażenie. Dla niektórego, dla dwóch ludzi. Jednemu chce się pić, uważa, że jest gorąco, drugi uważa, że jest zimno. Też miałem, pamiętam, pamiętam w zimie mieliśmy wycieczkę, a to była dziwna zima, bo nie było śniegu. Było dość ciepło. Koleżanka mówiła, że bardzo jest zimno i zaczęła ściągać kurtkę. No tak, więc też można powiedzieć, że pewne odrealnione gest, ruchy i gesty od rzeczywistości. Ale y, wracając do polityki i mówiąc na poważnie. Mamy dość problemów własnych, by zajmować się cudzymi problemami. Tak można by było zrzucić. Ale problem jest o tyle ważki, że jak powiedziałem, Anglosasi, Francuzi, ale przede wszystkim też Niemcy, no mają swój duży udział w tym, że, że Bliski Wschód jest w ogniu. Jak pisali niektórzy amerykańscy i brytyjscy analitycy. Pisać można dużo, teorii stworzyć dużo, ale w zderzeniu z rzeczywistością jak to wygląda? Ktoś, kto jest za coś odpowiedzialny, no musi ponieść konsekwencje tych, tych swoich ruchów, które podejmował, tych działań, które podejmował i tego, co robił. No musi po, podjąć ryzyko tego, że będzie obarczony winą za to, co robił. Nie da się uciec od pewnej odpowiedzialności za konkretne decyzje, za konkretne ruchy. I ta odpowiedzialność spada w sferze zarówno politycznej, gospodarczej, ekonomicznej, ale i prywatnej. Ta sfera, tak jak odpowiedzialności, no jak mieliśmy do czynienia z tą komisją Amber Gold, gdzie większość urzędników państwowych mówiła: nie wiem, nie wiedziałem, nie umiałem czytać. A pan, a pan świadek z nazwiskiem, który wszyscy wiedzieli, że nie będzie nic mówił, mówi: no jak mogłem nie <laughs> widzieć, jak to całe miasto było oblepione. A Amber Gold, no to każdy <laughs> wiedział. Logika, słuchajcie Państwo. Najważniejsza jest logika.
No czasem nie chce się odpowiadać na głupie pytania, ale tutaj była pewna odpowiedzialność, pozbawienie się, narażenie własnej kariery na pewne wątpliwe, krótkotrwałe zyski. Przynajmniej jak się patrzy z perspektywy. No ale zobaczmy. Angażujemy się w politykę po którejś ze stron, czy to Prawa Sprawiedliwości, Platformy, czy innych też ruchów. W ten czy inny sposób, stając się członkiem czy wyborcą danej partii, preferujemy daną, dane poglądy. Na przykład nie uważamy, że to dobre było, że pierwszy milion można ukraść, że ukra- kradniemy państwowe, to nie znaczy, że kradniemy niczyje. Kradniemy pieniądze nasze, naszej rodziny, naszych kuzynów, dziadków, babć, ojców, matek. Wszystkich kradniemy. W ten sposób, ale cudze okradanie. No teraz tłumaczenie, że no pewnego prezydenta Rady Europejskiej on, nie, on się nie poczuwa, no bo on jest obywatelem innego państwa. Tak wynika. Tylko że w paszporcie ma wpisane ciągle narodowość polską. I nikt go tej obywatel, obywatelstwa i odpowiedzialności nie pozbawi, bo ta odpowiedzialność jest wyraźna i będzie przez niego ponoszona. Z tym musi się liczyć. Tak jak każdy z nas musi się liczyć z konsekwencjami swoich działań. To jest nieuchronne i nie uciekniemy od tego, nie uciekniemy od tego, że pewną odpowiedzialność za pewne czyny ponosi się. Ponosi się w mniejszym lub większym procencie, ale zawsze się ponosi. Jest, nie uciekniemy od tego, od odpowiedzialności za swoje czyny, tak jak już wcześniej powiedziałem. Więc politycy, jeżeli naiwnie sądzicie, że nie będziecie rozliczani, ponieważ chroni was immunitet, to powiem tak, za działalność polityczną, o czym mówiłem, nie. Ale za działanie na szkodę państwa. Słuchajcie, są odpowiednie paragrafy. To, że teraz będziecie, tak jak kodziarze, atakować demokrację, no bo ponieważ okazało się, że w demokratycznym państwie przestępcę można zamknąć. Oni o tym nie wiedzieli. No bo skąd? Nikt im nie powiedział. Platforma im obiecała. Platforma im niczego im nie obiecała i do niczego się nie przyzna. To po pierwsze. A Platforma sama ma problemy. No, kilku działaczy, którzy za aferę w Senegalu, jeżeli dobrze pamiętam, z dziurą w Senegalu są odpowiedzialni, został wypuszczony przez sędziego. No bo to nasi, nie wolno karać naszych. Tak, nie wolno karać naszych. Słuchajcie, tyle problemów, tyle błędów, tyle brudów wpychanych pod szafę, że Ja się tylko zastanawiam, zastanawiam, który z tych państwa w końcu pęknie. Nie wytrzyma tej... Bo to nie jest tak, słuchajcie, jeżeli jest się całkowicie wypranym z uczuć, a u posłów Platformy tego nie widać, bo cały czas emocje grają rolę i te emocjonalne, histeryczne zachowania wskazują na to, że tam są emocje. I ja tylko radzę chwilkę poczekać, jeszcze troszeczkę w tym kotle zamieszać i to samo pęknie, to wyjdzie. Ktoś nie wytrzyma, ktoś zacznie sypać, ktoś zacznie mówić, bo oni nie wytrzymają tego napięcia. To napięcie jest za duże, zbyt nacechowane emocjonalnie i to musi w końcu pęknąć. Ta bańka musi pęknąć, no bo nie ma siły. Ktoś w końcu nie wytrzyma. Nie wytrzyma psychicznie i zacznie sypać. Dlatego, że tam cechują się, to nie jest taki cynizm, że <laughs> no i co z nim zrobicie, na co macie dowody? Nikt nie będzie sypał. Nie, tu będą sypać wszyscy. Prędzej czy później. To wystarczy poczekać jeszcze na rezultaty pewnych komisji. Myślę, że to idzie dobrą drogę, chociaż za mało, ale to tak zawsze będzie, słuchajcie. Jeżeli ktoś wybuduje dwie drogi, to mógł wybudować trzy. Jeżeli wybuduje trzy osiedla, mógł wybudować sześć. Jeżeli wybudował jedno miasto, mógł wybudować cztery. Yy, kupił czy dziesięć śmigłowców, mógł kupić pięćdziesiąt. A po co, szanowni państwo? A po co miał kupować, jak może własne zrobić we własnych fabrykach? Tutaj z tymi zakupami sprzętu wojskowego to ja bym się wstrzymał, ponieważ moim zdaniem powinno się skupić na tym, żeby móc zbudować własny, dobry przemysł zbrojeniowy, a nie liczyć ciągle na kogoś. Bo to liczenie na kogoś w końcu, w końcu, szanowni państwo, zemści się na tych, kto tak postępują. Bo nie można ciągle liczyć, liczyć na kogoś. Tak jak Platforma Obywatelska, słyszałem w piątkowym programie też, że oni, nasz wierny, spełniony sojusznik Francja, my kochamy Francję, to nasz sojusznik. Tak, dzięki temu sojusznikowi w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Niemcy mogli sobie spokojnie wymordować dwa trzy miliony y, obywateli żydowskich i siedemnaście procent razem z Sowietami i Ukraińcami, siedemnaście procent, no może jeżeli ukraińskie to tak z dwadzieścia doliczymy, sowieckie, no tak około dwadzieścia procent narodu polskiego. Moje gratulacje takich sojuszników.
Ktoś kiedyś powiedział: Boże, chroń mnie od przyjaciół, a, a z wrogami sam sobie poradzę. E, tu na niedzielę, może to nie jest zbyt taki taktowny przykład, ale wykazuje, wykazuje, że coś jest na rzeczy. Coś jest na rzeczy, szanowni państwo. Coś jest na rzeczy. Pozdrawiam, do usłyszenia.